Siemanko, studenci! Zaraz wam pokażę jeden z najlepszych sposobów, który opatentowałem sam, kiedy byłem po prostu głodny. Jak wiadomo, aby zachować świeżość chleba, najlepiej go po prostu zamrozić. Jednak co zrobić, kiedy jesteś głodny, a chleb jest zamrożony? Tak na przykład chleb jest twardy, przekroić go nawet nie chce krajelnica, a o nożu to nawet nie wspomnę. Co wtedy zrobić? Otóż ja przychodzę wam z pomocą. Bierzecie suszarkę. Suszarkę marka Adler Europe. Europe, tak jest. Kładziecie suszarkę na wprost bochenka. Włączacie suszarkę. Tak przez kilka minut, aż rozmrozi się chleb. No. I otrzymujecie taką pyszną, gładką kromkę. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapeczkę, strapeczkę czy inne coś i widzimy się kiedy indziej. Cześć!